Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Rafik i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka Bloodborne. Ostatnio przemierzaliśmy niższy ptumeryjski labirynt. Nie bez powodu. W drugiej warstwie labiryntu w trumnie znaleźliśmy nowe narzędzie kuźni, ekstraktor mgły z kuźni. Pozwoli nam na wytwarzanie tajemnej mgły. W warstwie czwartej, po zabiciu bossa, otrzymaliśmy przeklęty i splugawiony kielich korzenia. Po przejściu tego kielicha otrzymamy wielki ptumeryjski kielich, który pozwoli nam na zabicie królowej Yharnam. Naprawimy broń, ulepszymy do maksimum pistolet tropiciela. Tworzymy wielki kielich Isz, który otrzymaliśmy w górnym rewirze katedralnym po zabiciu córki kosmosu Ebrietas. Będziemy potrzebować jedenaście i pół tysiąca tętnień krwi, dziewięć rytualnych krwi piątego poziomu, perłowy ślimak trzy sztuki oraz tajemną mgłę, której w tej chwili nie mamy.
Zdobyliśmy jednakże nowe narzędzie kuźni. Tajemna mgła. Można pozyskać z różnych materiałów rytualnych. Po ekstrakcji mgły materiały zostają stracone. Tajemna mgła to materiał wymagany do niektórych rytuałów kielicha. Poświęcając jeden z materiałów potrzebnych do tworzenia lochu, zostanie on zamieniony na tajemną mgłę. Krew rytualna daje nam dwie tajemne mgły. Potrzebujemy dwanaście. Przeprowadź rytuał. Loch został ukończony, a kielich spoczywa na ołtarzu. Możesz teraz zbadać loch. Nagrobek Isz, warstwa pierwsza. Lochy Isz należą do najcięższych lochów. W nagrodę za trud otrzymujemy dużą ilość tętnień krwi oraz materiałów, a także wypadają bardzo dobre klejnoty zablokowane przez urządzenie. A na ciebie skoczymy z góry.
W lochach Isz możemy napotkać na teleporty, które przenoszą nas prosto w pułapkę. Jaszczureczka, pleśnie z grobowca piątego poziomu wypada z szczurków. Gniewny, wilgotny, krwawy klejnot piątego poziomu. Atak fizyczny plus trzynaście przecinek siedem. Teleporty są widoczne w kształcie okręgu z świec.
Lochy Isz swoim wyglądem przypominają kosmos, w przeciwieństwie do lochów Loran, które miały taki pustynny krajobraz. Te małe bestyjki narzucają szał. Wysysacz mózgów. Spotkamy ich dosyć sporo. W większych lochach możemy być więcej niż pewni, że zawsze będzie przed bossem poboczny loch. Możemy pójść wyżej. Pójdziemy niżej najpierw. Gniewny, wilgotny, krwawy klejnot piątego poziomu.
Dodaje atak fizyczny osiem przecinek cztery oraz atak tajemny trzydzieści przecinek cztery. Bardzo dobry klejnot, jeżeli chcielibyśmy tworzyć broń pod tajemne. Oczywiście musimy też zadbać o to, żebyśmy zainwestowali w statystykę tajemną, żebyśmy mieli większą skalację. Krew rytualna piątego poziomu. Dwie sztuki. Teleport. Zaprowadziło nas to prosto w pułapkę. Przenieśliśmy się dzięki temu teleportowi do góry, prosto w epicentrum wszystkich wrogów. Przyjdziesz do mnie? Nie przyjdziesz, ja muszę przyjść. Zginżesz w końcu. Odzyskałem fiolki.
Jeszcze mamy tutaj zagubionego pajączka. Znaleźliśmy drugą ścianę w lochach, która jest iluzoryczną ścianą ukrytą. Krew rytualna piątego poziomu. Przygotujemy się. Mamy przed sobą wysysacza mózgów, który będzie nas próbował pochwycić przy pomocy magii. Otrzymujemy gniewny, wilgotny, krwawy klejnot szóstego poziomu. Atak fizyczny plus dziewięć przecinek pięć dodaje ataku tajemnego trzydzieści dwa przecinek sześć. Bardzo dużo. Dobrze, moi drodzy, tutaj zakończymy nasz odcinek. Dziękuję wam za oglądanie i zapraszam do kolejnego.